Zaraz. Zaraz. Schodzi w dół.
Obniż ten podbierak.
Dzień dobry. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. pierwszego maja. Majówka dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czas zacząć. Dzisiaj spinning, twitch i cel szczupak okoń. Oh, w końcu się doczekaliśmy i rozwijam sprzęt. Lecimy z tym koksem. Do ujęcia następnego. Hejo! No i powoli zmierzam sobie do pierwszej miejscówki, wykonać pierwszy rzut spinningiem dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dobra, schodzimy, schodzimy, schodzimy. Trzeba oczywiście schodzić bardzo ostrożnie. O, pierwsza miejscówka będzie tutaj. Muszę tutaj uważać, bo to są krzaczory.
Weź zabierz mi podbierak, kurwa.
Kotwicę, kotwicę podnieście. Ale jedzie. Będzie ryba. Albo duży szczupak, albo sumik.
Na dzisiaj cztery, nie?
<laughs>
Chowa się pod łódkę, to jest sum.
Sum. Na kotwicy jesteście, czy nie?
Tak, tak.
To zdejmę kotwicę, bo już będzie po.
Nie mogę, kurwa, nie mam ruchu, kurwa.
Bo on się w kotwicę zaplącze.
No już się, kurwa, zaplątał, ty. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Tomek, nie podpuść na razie. Nie wyciągaj na razie tego.
Teraz nie, teraz oczy, teraz wyciągaj.
Teraz odczepię, bo on odszedł tam.
Teraz do mnie poszedł pod ten. <laughs> U mnie niech idzie, bo on idzie, chowa się pode mnie pod ten.
Się chował łódkę. Tak, pod łódkę.
Podnoś kotwicę lepiej teraz, bo autentycznie zerwie. Plecionka, żyłka.
Ciągaj się. Nie pierdol ten telefon, kurwa. Patrz krąg, patrz jak krąg.
Tak, on będzie dookoła łódki. Albo pod moją będzie szedł. Będzie widział cień. Mocno grzmotną, czy tako?
Co? Jeszcze raz.
Mocno grzmotną? On będzie pod moją szedł, będzie widział cień, nie będzie wam szedł.
Mówiłem to już. Nie kiwaj mi łódką, kurwa, bo ja się przychylam, kurwa.
Wszystko wyciągnę.
No jak szczupak, to ładny musi będzie.
Pa, pa, pa jak bąbluje, pa, pa.
Ta, pod nie ciśnie.
Jak bąble idzie.
Ej, jeszcze trochę.
Nie, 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 nawet nie wkłady na razie.
Nie ma sensu.
No, no wystraszysz.
<laughs> Na YouTube będzie można was rzucić, czy nie bardzo?
Jeszcze raz?
Na YouTube rzucić?
Tak.
Będzie na kanale.
Ale zobacz, jakie bąble by.
Tak. Na kanale będzie. pierwszego maja. Podkręć mu hamulec już.
No, ale to szczupak duży.
Szczupak?
Tak.
Widziałeś?
No widzę go.
O kurde, to będzie szczup...
Sum, sum, sum.
Sum, bo widzę, że ten jest śluz na plecionce. Nieduży, ale...
Niżej, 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 niżej podbierak.
Pójdzie, pójdzie.
O.
Do góry podbierak!
Jeszcze raz nie.
Zaraz. Schodzi w dół.
Obniż ten podbierak, k***a, i niżej. Do góry podbierak, już!
O. Teraz do góry, do góry, do góry.
Do, do góry podbierak! Wyrzuć ten telefon.
Mamy go. Kolega nam pomoże. No bo się złamie podbierak. Widzisz, co się dzieje?
Podbierakiem niech się łamie.
Patrz, kolega pomoże.
<laughs>
Wys- Wysunie się jeba.
Wysunie się, wysunie się.
Nie. Nie.
<laughs> Dobra.
Jest. Ja.
<laughs>
Aaaa!
Trzymaj.
Dobra, dzięki.
Jest! Jest!
Aaaa!
Ja!
Brawo.
Piona, gościu!
Pa, już się połamał.
Sumik.
Cześć, kolego. Je! Mamy! Mamy go!
Szkoda, że nie w czerwcu.
As.
Jeszcze zdjęcia porobię.
No jak? Patrz, spierdoli jeszcze.
A raz wyjdzie.
Weź, chodź podpłyń, podpłyń, bo mi się wysuwa.
Podbierak mi się złożył.
No zaraz, czekaj.
No ja już go trzapniesz.
Zaryja go złap.
Nie, zasiadkę weź.
Zaryja. Zaryja.
Zasiadkę weź od dołu i o.
Zaryja go złap. Co to za podbierak nam gruby dał? Dawaj go. Dawaj go. Mamy skór.
Metróweczka. I po wędce.
Maliśmy misiowi.
<laughs>
Mamy. Jest sumisko? Jest sumisko.
No i zacząłem z brzegu, z Twitchem niestety nic się nie brało, później poszedłem po łódkę, wypożyczyłem łódkę i zacząłem pływać po żwirku łódką. Na łódce był jeden strzał, pogryzł gumę, ale już jak widzieliście u wędkarzy, u pewnych wędkarzy, którzy pływali na łódce, no niedaleko mnie trafił się sumik. No, już widzieliście. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia. Hej!